Siemano widzowie! Witam was w kolejnym odcinku z Pet Simulator X. I w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie 50 exclusive eggów oraz 50 nowych giftów. Jestem bardzo ciekawy, czy cokolwiek uda nam się dzisiaj zdobyć. Więc ty, drogi widzu, bez przedłużania zostaw tutaj łapkę w górę, subskrypcję i zapraszam cię do oglądania. A my tradycyjnie pierwsze co robimy, to odpalam oczywiście serwerowego Lucky Boosta i wołamy naszych widzów. No ale dobra, co mamy dzisiaj w ogóle przygotowane tak dokładnie na opening? Przygotowałem się w 50 nowych exclusive X16 oraz 50 nowych urodzinowych giftów. Taki gifcik to jest koszt teraz 3 biliony gemów około, a takie jajka kosztują minimalnie 45B. Nie da się znaleźć za 36, tak jak tu jest napisane. I łącznie na ten opening wydałem 2,5 tryliona, jakoś może nawet 3. Więc liczę, że chociaż parę huge dropnie. No ale to wszystko się okaże. No a my co? Ja nie lubię dużo gadać, zaczynamy z openingiem. W sumie to jest taki lekki egg battle, bo 50 giftów versus 50 jajek. Ale dobrze nie jest to przeliczone, bo taki gift 3B, a takie jajko 45. I szansa na huge'a 2% tutaj, a tutaj 1 na 1000. Więc taka niby batelka, ale jednak nie do końca. No ale dobra, nie gadamy, lecimy na początku z samymi giftami. Zacznijmy sobie od potrójnych, bo jest ich troszeczkę i tak nic mi nie dropnie, jestem tego pewien. No sami widzicie, na początku mamy małpki i myślę, że huge'a z tych giftów nie uda mi się zdobyć. Ale dobra, jeszcze mam do was pytanie, czy chcielibyście odcinek, gdzie otwieram 500 albo 1000 takich giftów? Tak jak to było z Sailor Sharkami, Tiki Eggami i tak dalej. Jeżeli chcecie taki odcinek, widzowie, zostawcie tutaj 500 łapek w górę i postaram się go nagrać. No a my co, nie będziemy gadać dalej, tylko otwieramy sobie 3 teraz takie, exclusive może później. Na rozgrzeweczkę rozgrzejmy sobie tutaj gifty. W giftach niestety, jak widzicie, nic nie ma. Same party monkey. Ale dobra, ja nie lubię za bardzo tej miejscówki. Zapraszam na fantazji, bo nie wiem, czy wiecie w ogóle, ale te jajka wyszły w sobotę. No i zrobiłem sobie taki mały opening, łącznie 30 jajek. I otworzyłem dwa jajka i pod rząd były dwa te nowe huge. I otworzyłem je na Fantasy Worldzie, więc myślę, że Fantasy World potrafi oddać. Ale on jeszcze tego tak nie pokazuje dokładnie, więc zacznijmy 8 giftów, 8 giftów. Może z 8 giftów chociaż jeden urośnie, proszę cię. No nie. Mamy gang małpek, jeszcze tu widz otwiera. No i Zig z jednym giftem mnie pokonała, no nieźle. No ale dobra, nie płaczemy, lecimy dalej, 3 gifciki teraz, zobaczymy, co tutaj będzie. Nawet widzowie przygotowali się, mają autoklikery. Mamy Golden Party Monkey, okej, okej. Lecimy kolejne 3 gifciki. Klikamy jak najmocniej się tylko da, proszę, proszę, proszę. No jest chociaż te golden, co nie? Jest chociaż golden. Na huge i tak to już dzisiaj nie mam co liczyć z tych giftów, a jakby był, to bym się gigantycznie zaskoczył, powiem wam szczerze. No co, lecimy z kolejną trójką, a nawet szóstką bym powiedział. I proszę, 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 Preston, daj chociaż jednego huge'ika, Ajajaj, Preston nie chce dać. No ale nie dziwmy się, tutaj jest giga ciężko coś zdobyć. Dobra, proponuję iść teraz na Daycare. A czemu by nie, ale w międzyczasie jeszcze zobaczymy, co widzowi tutaj dropnie. Otwiera Sailor Eggi i niestety Sailor Sharki zwykłe. No ale dobra, idziemy na tego Daycare'a. I miałem otwierać niby, że raz exclusive eggi, raz te gifty, ale powiem wam szczerze, sami wiecie, i tak tu nic nie dropnie, będzie giga nuda. A z exclusive eggów mamy nawet szansę na Titanica. I naprawdę z tego, co widziałem na YouTubie, dużo osób go dropnęło. Więc może i mi się uda, dawno już nie dropnąłem Titanica. Już chyba z pół roku albo więcej. A sami wiecie, że prawie codziennie otwieramy jajka, więc Preston, coś tam możesz dać jednak. Dobra. Nie ma co przedłużać z tymi giftami, bo one i tak będą nudne, nic tu nie dropnie. Otwórzmy 8 na raz. Zobaczmy, może jednak Preston? Nie, nie, ja tu nawet powiem wam szczerze, nie liczę, widzowie. Jest Rainbow, jest fajnie, ale no huge'a tutaj nawet nie myślę. Otwórzmy sobie od razu 8, 3, otwórzmy sobie wszystkie, wszystkie. Wszystkie gifty, żeby się ich tylko pozbyć, tak szczerze. Klikamy, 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 klikamy i niestety same piękne nasze małpeczki zostały. Szkoda, niestety nie udał się ten opening. No ale mamy jeszcze exclusive eggi. Ale chciałem was jeszcze spytać, widzowie, co sądzicie o tym evencie z okazji dwulecia, gdzie co około, nie wiem, godzinę czy nawet 12 godzin, ja sam dokładnie nie wiem, dropią nam takie, już wam pokazuję. Mamy jakby taką skrzynkę z fajerwerkami i jak ją zniszczymy, dostajemy właśnie te gifty. Moim zdaniem, jak na dwulecie Pet Simulator X, jeżeli będzie tylko to dodane, to tragicznie. Bo z okazji dwulecia mogli dodać jakiś mega update, ale to moje zdanie. A co wy na ten temat sądzicie, możecie napisać w komentarzu. A my zabieramy się za Exclusive Eggi. No i na start może jeden taki skromniutki. Tak, żeby tylko zobaczyć, co fajnego tutaj dropnie i niestety mamy Cosmic Dragona, ale te pety i tak są przepiękne. Jezu, chyba najładniejsze jajka, jakie były w tej gierce. Przysięgam, zwłaszcza ten Titanic. Titanic top 1 tier, powiem wam szczerze. No ale dobra, otwórzmy sobie teraz trzy jajeczka. Trzy jajeczka, zobaczymy, czy z trzech jajeczek coś dropnie. Proszę, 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 trzy to już dużo. I jak widzicie, mamy Axolotla i Dragona. Wiecie co? Idźcie za mną, widzowie, chodźcie za mną, chodźcie za mną, widzowie. Idziemy tu, gdzie otwieraliśmy tiki, eggi i inne jajka. Tu, gdzie mam najwięcej szczęścia. Może tu się coś uda. Otwórzmy sobie jeden, jeden i jeden. Trzy jajka, ale pojedyncze. O Jezus, a mi zlagowało coś. I z pierwszego niestety Axolotl, z drugiego Dragon i z trzeciego Huge może? Nie, z trzeciego mamy Agonego. Czyli trzy różne rodzaje petów. No ale dobra, zróbmy sobie kolejne trzy jajeczka. Zobaczmy, może te trzy oddadzą, chociaż jeden huge, bardzo by było miło, powiem ci, Preston, bardzo miło by było, chociaż jeden fajny huge, albo może nawet Titanic. Ja nie będę narzekał, spokojnie.
Dobra, kolejna trójka. I chyba ostatniej zmieniamy miejscówkę. Trójka, trójka nasza piękna i czy będzie w niej nic? Niestety nie ma, nic nie ma. Czyżby Dogward przestał oddawać? Dam mu jeszcze jedną, ale to ostateczną szansę, widzowie. Trzy jajeczka. Trzy jajeczka, damy mu ostatnią szansę. Proszę, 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 jakiś huge jeden. No niestety, shiny axolotl tylko. Z takich lepszych rzeczy. A teraz sami chyba wiecie, gdzie pójdziemy. Tam, gdzie nienawidzę otwierać. Ale może w końcu po 20 openingach ten kotek zacznie nam oddawać. Nawet ciebie nie pytam, czy mi dropnie coś, bo wiem, że kłamiesz. Ale mam nadzieję, że to słyszysz i uda mi się dropnąć huge'a. Bo jak nie, to wiesz, już nigdy do ciebie nie przyjdę. Dobra, lecimy z trzema, a nawet czterema jajkami tak na start. Zacznijmy grubo, cztery jajeczka, może chociaż jedno, nie, niestety tutaj nic i również tutaj nic. Same aksalotle, halo. Takiego dropu to ja w ogóle nie chcę, powiem wam szczerze. Zostało nam coraz mniej jajek, bo mamy około 30 jajek, czyli bardzo mało. Dobra, twórzmy teraz pojedynczo, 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 trzy jajeczka pojedynczo. Z pierwszego czy coś fajnego dropnie? No niestety golden, nie, nie golden. Tu mamy rainbow, okej. No, chociaż ten Rainbow Cosmic Dragon. Ale to i tak jest moim zdaniem tragedia, więc otwórzmy sobie nawet chyba nie, no na grubo na tej miejscówce na pewno nie. Otwórzmy sobie znowu pojedynczo. Ale może raz otworzę sobie po 8, ale nie na tej miejscówce. Ta miejscówka mnie nienawidzi i czy coś tu będzie? Uwaga, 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 widzowie. No totalnie nic. Wiecie co? Może póki jest jeszcze czas, uciekajmy z tej miejscówki. Ja bym proponował Kawaii Tokio. I póki widzów jeszcze nie ma, szybkie jedno jajko, szybkie jedno jajko tylko na rozgrzanie. Tylko jedno jajeczko na rozgrzanie i zobaczymy może... Agony, okej. Nie jest to huge, ale chociaż agony, czyli najwięcej punktów. No i dobra, tu możemy zrobić coś grubego. Otwórzmy aż 8 jajek naraz. Dobra, proszę, jeżeli tutaj nic nie będzie, nawet jednego huge'a, szczerze, to się załamie. Aha, i chyba się załamie, powiem wam szczerze. Chyba się załamie. Zero huge'y. Na ten opening poszło prawie 3 tryliony. Jeżeli naprawdę nic dzisiaj nie dropnie, będę w totalnym szoku. Okej, 3 jajka teraz, proszę, no jeden musi urosnąć. No jak to jest możliwe? Halo! Mamy 100% szans na huge'a, 50 jajek. No nie mogę, dobra, dobra, nie, ja się nie poddam, 3 kolejne, nie, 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 nie poddajemy się, widzowie, nie poddajemy się, klikamy, klikamy, ej, dobra, nie, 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 Preston, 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 posłuchaj mnie. Widzowie już ostatnio mieli ze mnie bekę, jak wydałem ponad 2 tryliony na Sandcastle Egg i nic nie dropnęło. Jeżeli dzisiaj znowu to będzie, to ja ci tego nie wybaczę, pamiętaj. Pojedyncze, albo nie, podwójnie jajka teraz, podwójnie. Lewa czy prawa strona, może chociaż jedna odda, lewa nie, w sumie to prawa, a lewa jeszcze gorzej. Zostało nam około 7 jajec. Dobrze, niech będzie, Preston. Niech ci będzie. Pierwsze jajko, nic. Drugie, nic. Trzecie, nic. Nienawidzę cię, Preston. No chyba, że jeszcze oddasz Titanica. To pogadamy wtedy. 4 ostatnie jajka. Zróbmy sobie tak. Otwórzmy na początku jedno jajko, poklikajmy sobie tak mocno, proszę. Okej, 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 Preston, okej. Rozumiem.
Chcesz oddać ostatnich jajkach, ja rozumiem to. Dlatego specjalnie, Preston, dla ciebie otwórzmy 3 naraz. Jeżeli tutaj nic nie będzie, będziemy mocno pogniewani i to tak serio. I jesteśmy. Ja już, Preston, oficjalnie jestem z tobą pogniewany na maksa i z tobą się już nie odezwę nigdy chyba. No chyba że dropnie Titanic, to już tam się możemy pogodzić. Dobra, ale jeżeli nie Titanic, to może Kraken. Jak Kraken, to też ci wybaczę. Bo to jest ostatnie nasze jajko. Ale aktualnie opening gigantycznie na L, totalnie nic nie dropnęło. A miałem zamiar otwierać w ogóle 100 tych ekskluzywegów. Ale zrobię może coś takiego, tylko gdy te jajka stanieją, bo 50 praktycznie bilionów za jedno jajko to jest gigantycznie duża cena. 100 jajek, 100 głupich jajek, 5 trylionów gemów, czajcie? Mega drogo. Poczekajmy, aż trochę stanieje i może otworzymy jeszcze stówkę. No ale dobra, na zakończenie Machine Egg. Proszę, tylko nie goblin, tak szczerze. Tylko nie goblin, bo ten huge, który dropnie, leci dla widza. Proszę, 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 niech coś fajnego. Preston! Okej! Shiny Huge Gekon! I on jest chyba drogi, z tego co się nie mylę. Tu mamy rap zepsuty oczywiście. Dobra, pierwszy raz mi Machine Egg oddał, pierwszy raz w życiu. Czekajcie, sprawdzę sobie na szybko, ile on kosztuje. Okej, znalazłem na necie niby 250 bilionów. Nie wiem, czy to jest prawdziwa cena do końca, bo nigdzie nie udało mi się znaleźć value tego peta, ale jeżeli 250 bilionów, widzowie, to ja jestem miły. Jedyny drop, jaki mi udał się, leci do was. Takiego pięknego gekona macie dzisiaj do wygrania. A jedyne, co będziecie musieli zrobić, to zostawić oczywiście tutaj łapkę w górę i napisać swój nick w komentarzu. Oraz dopisać hashtag pechowe jajka. Tak, po prostu. A teraz na ekranie macie 6 zwycięzców z poprzedniego odcinka. No i huge też im wysłałem, również macie screenshoty, żeby nie było, że oszukałem. No i co? No i to na tyle w dzisiejszym odcinku, widzowie. No niestety, nowe jajeczka totalnie nam nie oddały, nie jesteśmy w ogóle na plus. Ale mam nadzieję, że i tak odcinek wam się spodoba. Dzięki jeszcze raz za oglądanie, miłego dnia wam życzę, albo wieczoru, do następnych takich odcinków i siemano!